Pokonałem Nikole Tesla EXCALIBUREM i kupiłem Ironclad Class w Dead Rails. Jest sporo klas i ja gram tylko wampirem, więc kupię Ironclada za 100 bondów. Equipnę go i nim zagram. Jak on wygląda. Z całym setem będę od razu, więc to też nie jest takie złe. Ej, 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 nie podnoś mi tego, dawaj mi to. Ojejku, wolny jestem. I ja pierdzielę. Mam cały set już na sobie, tak, okej. Strasznie wolniutki jestem. Tak się przyzwyczaiłem do tego wampira, o kurde. To dawaj to złoto. Będę musiał sobie konia znaleźć jak nic. O nie. Ja nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Ale konik by się też przydał. Okej. Zobaczymy. Idą po mnie. Dobra, nic z tego. Albo coś z tego będzie. Coś z tego będzie. Wezmę to. I mam konia. Jest. Udało mi się. Cel osiągnięty. Nie, ja nie chciałem ich sprzedawać. Uuu, jest rifle. Let's go. Mam to, co chciałem. Jestem w siódmym niebie w takim razie teraz. Jeszcze to cofanie na koniec to jest katastrofa też. Dosłownie. Chcę uciekać? Jestem w dupie w takim razie. Dawaj, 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 cwaniaku, chodź tu, no. Oni tam są. Widzę ich. Chodź. O, zjem go na raz. Się da? Z daleka? O nie. Nadchodzi. O, jest i Prescott, dobra. Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Daj Prescotta, ja stąd uciekam. Mam 150 kasy. Mam to, co chciałem. Mam to, co chciałem, zostaw mnie. Ale paliwa mam malutko. O mój Boże. Ja muszę się po ich ciała wrócić.
Chyba. Jeszcze dwa istnieją, okej. Koniu w tamtą stronę. Muszę sobie wycelować. Okej. Będę miał zapasowego konia. Tak, to jest plan na życie. I ciała weź. Nikogo tu nie ma. Co ty gadasz? O kurde. Nikogo tu nie ma. Mam kasę. Amunicję. O, mam lepszy rifle. Okej, układa się, to jest ważne. No i się zacznie. Elektrokutionera będę chciał mieć. Oj, będę chciał go mieć. No więc tak. Turn on i uciekaj. Uciekaj, nie troluj koń. Uciekaj. Póki mnie jeszcze piorun nie walnął, nie pierdyknął. Póki się jeszcze doktorki nie spełnią. O to. Okej. Jestem nieumiejętnym rajdowcą koni. Tyle można stwierdzić. Widzę cię, dupku. Dobra. Doktorki chyba się przestały spawnić. A nie ma muzyczki, to nie ma spawnowania się. Ale... O nie, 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 nie. Nie. Co ja mam teraz zrobić? Co mam zrobić, skoro oni cheatują? Nie wierzę. Jest! Udało mi się tu dostać. Na dach. Okej. Okej, czuję się bezpiecznie. Mogę się potem wspiąć. Co jest? Przyszedłem tu tylko dlatego, że noc się zrobiła. A nie chcę umierać. Będę jeszcze na tym, to będę się czuł jeszcze bardziej bezpiecznie. Będę mógł strzelać. Okej. Pięknie. Ułożyłem Nikolę Teslę. Ja pierdzielę. Ale chyba nie będę chciał zdobyć elektrokutionera, bo kurde no. Mam strasznie mało amunicji i nie mam rifle. Katastrofa. Ja stąd uciekam. Ja stąd spierniczam. Zostaw mnie. Uciekam. O nie, o nie. Cheater, cheater, odejdź ode mnie.
Co ja robię w ogóle z życiem? Jak ja nie lubię operować takiego konia. Ojejku. Z crossbowa, jak ty strzelasz strasznie w górę. Okej. Dawaj ich. Dawaj ich. Mam dużo amunicji. Więc na luzie. O nie! On tu idzie! Tam jest kolejny. Nie powinno O nie! O nie, oni byli za blisko mnie. Ojejku. Ilu was tu jeszcze będzie, co? Co jest z wami nie tak? Odejdźcie stąd. Ja widzę, jak tam idą ciągle. Z mieczem jakiś teraz idzie. No to pewnie. Powinni być wszyscy, co nie? O nie, mój koń prawie umarł. Jest i Goliat. Okej, ułóż się tym koniem, o tak, pięknie. Oj, nie mam ci na kilka strzałów. Niestety. Nie ma elektrokutionera, tak jak wcześniej. Kurde. Ile to może teraz zająć? Nie powiem, że nie, ale on jest szybki. Kurde, ogarnij się. Ej, nie zbliżaj się. Odczep się ode mnie. Co jest? Trafiam w ogóle w niego. Ale mu mało HP słuchajcie. Ojejku. Co jest? Ty wszystkie amunicje na niego pójdą? A jak se radzi to? Nie wiem. Średnio, ojejku, nie. A to? Ty, to mu coś robi. Ale też mało. Dobra, niech stracę te wszystkie amunicje na tym. Ale kurczę, czemu tak... O nie, tylko nie noc. Tylko nie noc. Tam jest Sterling. Okej. To jest ta noc głupia. Z wampirami, ojejku. Kurczę, bo mu w łeb nie mogę trafić, bo ma jakieś zasrane coś. Hełm ma, cwaniak. O mój Boże, to jest katastrofa pokonanie go. Ojejku. Ale on w ogóle nie strzela z tego crossbowa. O nie. O nie.
Na raz. Okej, teraz cię muszę tym pokonywać. Jest w końcu, ja pierdzielę. Istna katastrofa. Jeszcze ta noc zasrana, ja pierdzielę, no. I się akurat jeszcze noc zrobiła, no chyba se jaja robisz. Gdzie wszyscy są? Tam ktoś jest. Dawaj go, no strzelasz w niego przecież. Okej. Od tyłu mogą mi wejść. Okej, jest jeszcze ta noc niebezpieczna. Strasznie mało widzę. Okej. Tamtędy mogą mi tylko wejść. O kurde! Może nie tylko tamtędy. Nigdzie ich tu... Co się ze mną dzieje? Nie wiem. Ale gdzie oni wszyscy mogą być? Tu wyjdę i umrę, co nie? No to pewnie. No to pewnie, no to pewnie. No to pewnie. O mój Boże. Ktoś chyba tam szedł. Ja pierdzielę. Co się ze mną dzieje, gdy użyłem Excalibura? Zabiję cię tym. Udało się. Ojejku. Gdy nie mam wampira, to jestem taki bezumiejętny. Dobra. Tam ktoś jest. Tam ktoś jest. Czy to wszyscy? Nie, ktoś do mnie strzelił. Stamtąd strzelił. Dobra. Chyba jest bezpiecznie. Ale konia sobie mogę mieć zawsze tutaj gdzieś przygotowanego, bo to nigdy nic nie wiadomo. Pięknie. 4 minuty. 4 minuty na luzie. Tutaj sobie pójdę, będę się spawnić. Mam sporo amunicji. Oj, mam sporo. Jest i Nikola Tesla. Oj, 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 oj. Oj, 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 nie rzucaj tak. Okej. Dobra. Tych muszę pokonać jeszcze. A ja to tak se trafiam dobrze. O nie. Nikola Tesla jest łatwiejsza chyba do pokonania z tego rifle niż Goliat. Naprawdę. Bo to nie ma żadnego nudnego hełmu. Dobra, tamtego też zabiłem. Wolę nie wchodzić do środka, bo tam naprawdę mało miejsca jest. Okej. Dawaj, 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 nawalaj.
Nie może mnie ta Nikola Tesla trafić. Nie może! Po prostu nie może. Uda mi się na pewno ją pokonać. Bo się to źle prezentuje. Ojejku, to było bliskie. Mogąby mnie zabić albo mojego konia. Dobra, uciekaj, bądź dalej tej Nikoli Tesli, nie. Nie, nie, co jest? Co ja robię w ogóle? Co ja robię w ogóle? Co ja robię w ogóle? Co ja robię? Co? Co jest? O mój Boże. Co się odwaliło? Excalibur jest taki OP, ja cię. To jest po prostu niesamowite, jaki to on OP jest. Gdyby nie on, to już tyle. Byłoby po mnie. Ja pierdzielę. Jest, mogę już tu przeskoczyć, o tak. Jeśli odcineczek się podobał, to nie zapomnijcie dać łapeczkę w górę, widzimy się ciężko, pa, pa.